Hej, witam Was serdecznie w teście podkładu. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze i że mimo upałów jakoś tam się trzymacie. W sumie to powiem Wam tak, że ja wolę, jak są duże upały, niż jakby miały być ogromne mrozy, bo ja jestem zmarzluchem, więc generalnie ja narzekać nie mogę. Ale skąd się wziął ten test? Już Wam wyjaśniam. Ja nie bardzo lubię kremy z filtrem, a przy takiej pogodzie no wypadałoby coś takiego, wiecie, zabezpieczającego na twarz nałożyć. No więc szukałam czegoś, co będzie jednocześnie i jakąś taką ochroną właśnie przed promieniami słonecznymi i jednocześnie da mi jakiś kolor, wiecie, wyrówna koloryt twarzy. I <laughs> będąc w jednej z aptek, to nie był Super-Pharm, tylko po prostu, wiecie, taka zwykła osiedlowa apteka, dorwałam po prostu taki podkład, zobaczcie. Tadam. Podkład kosztuje 44,99, no, czyli 45 zł. Jest go tutaj 30 ml. Jak widzicie, seria PHARMACERIS i teraz słuchajcie, nigdy w życiu nie miałam takiego podkładu, typowego podkładu, który miałby filtr 50. Także to jest super mocna ochrona, bardzo fajnie. A poza tym, tak jak tu Wam zaraz przeczytam, podkład ma takie właściwości, że chyba się spodoba wielu z nas. No ale to tak wstępnie, słuchajcie, tak wygląda pudełeczko. Ta seria PHARMACERIS jest dostępna chyba we wszystkich aptekach, no i są oczywiście jakby różne linie, bo jest linia do skóry na przykład typowo wrażliwej, do skóry z trądzikiem różowatym, do skóry z przebarwieniami itd., itd. To są kosmetyki dostosowane do różnych typów skór, cer i do różnych problemów, jakie możemy mieć. Także jest naprawdę bardzo duża gama, duży wybór. Kosmetyki polskie, w sumie niedrogie, więc warto się za tym obejrzeć. Ja miałam wielokrotnie rzeczy takie pielęgnacyjne, tylko do cery wrażliwej i wtedy tutaj ten paseczek jest taki albo różowy, albo pomarańczowy jakoś tak. No i mamy literkę N jak cera naczynkowa. No ale <laughs> tak wygląda opakowanie testowanego dzisiaj podkładu. Natomiast już Wam pokazuję, sam podkład wygląda tak. O, może teraz będzie lepiej, zobaczcie. O. Tak wygląda podkład. No buteleczka taka tradycyjna, tutaj jest, tak jak mówiłam, chyba 30 ml, pompka też taka. I już Wam czytam, co on tutaj zawiera, bo jest to podkład, który jeśli się dzisiaj spisze, to będzie po prostu odkryciem roku, bo nie dość, że macie podkład, czyli typowy podkład kryjący, to jeszcze z wysoką ochroną przeciwsłoneczną, także dla mnie byłoby to po prostu wybawienie. No i oto, moi drodzy, co on tutaj zawiera, posłuchajcie. Fluid polecany do każdego typu skóry, również nadwrażliwej i podrażnionej w wyniku działania czynników zewnętrznych, np. fotoalergie i mechanicznych, po zabiegach medycyny estetycznej, laserach oraz peelingach itd., itd. Rekomendowany dla osób z tendencją do tworzenia się przebarwień skóry i narażonych na ich powstawanie, np. podczas przyjmowania leków, przy zmianach zapalnych ciąży oraz osób zmagających się z problemem bielactwa. Ale teraz słuchajcie dalej. Specjalistyczny fluid zapewnia najwyższą ochronę przed promieniowaniem słonecznym oraz skuteczną osłonę przed powstawaniem i intensyfikacją przebarwień. Dzięki zmikronizowanym pigmentom idealnie maskuje defekty skórne, zapewniając długotrwały efekt krycia, nadając skórze wyrównaną strukturę i zdrowy koloryt.
Innowacyjna formuła Lucain Barrier o działaniu immunostymulującym przynosi efekt kojenia i łagodzenia podrażnień powstałych w wyniku działania czynników zewnętrznych oraz mechanicznych. Łagodzący wyciąg z lnu przywraca zaburzoną fizjologiczną równowagę skóry, wzmacnia jej barierę lipidową i wpływa na szybszą regenerację. Fluid nie obciąża skóry, nie zatyka porów oraz nie powoduje powstawania zaskórników. Preparat o wysokim stopniu tolerancji nie wysusza skóry. Także słuchajcie, po prostu podkład dobrodziejstwo. Krycie, filtr, no i mnóstwo dobroci dla różnych typów skór, takich problematycznych. Także ja jestem bardzo na tak, tylko żeby się spisał. <laughs> Ok, nakładamy. Tak jak mówiłam, 45 zł, 30 ml, dostępny myślę w różnych aptekach. A jeszcze bardzo ważna rzecz, słuchajcie, podkład jest dostępny w dwóch odcieniach. Ja mam ten jaśniejszy i to jest 01 Ivory, jeśli dobrze pamiętam. To jest 01 Ivory, jest jeszcze dostępny odcień troszeczkę ciemniejszy i to jest 02 Sand. O, to są te dwa kolory. Ja co prawda wiem, że kartonik to niedużo nam powie, oczywiście, no ale tak Wam chciałam, wiecie, przybliżyć mniej więcej, jak to wygląda. No, gama kolorystyczna raczej bogata nie jest, mamy tylko dwa odcienie dostępne. Trzeba było ewentualnie albo jeden, albo drugi, albo kombinować z mieszanką. A już tu sobie szykuję pędzel, no i lecimy, słuchajcie. Najpierw wycisnę go troszeczkę na dłoń, tradycyjnie. Jest taki... Chyba za dużo wycisnęłam. Raczej bezzapachowy. Nie wyczułam tutaj żadnego zapachu, czuję tylko zapach kremu do rąk, ale podkład raczej bezzapachowy. No kolorek, tak jak widzicie, no taki dosyć jasny, taka powiedziałabym jasna kość słoniowa, o. No i lecimy. Tak, myślę, że za dużo go wycisnęłam. No cóż. Tak jak teraz patrzę, słuchajcie, szyja tutaj już dekolt i twarz, to wydaje się, że ten odcień będzie za jasny, ale to się, wiecie, ogra innymi kosmetykami, nie będzie źle. Rozprowadza się bardzo przyjemnie. Muszę Wam w ogóle powiedzieć, że ja przy takich kosmetykach, wiecie, typowo letnich, zawsze mam takie obiekcje, że tak jak przy kremach z filtrem, że to się będzie tak mazać, tak opornie rozprowadzać. Bardzo nie lubię takiego uczucia. No i tak jak Wam wspomniałam, ja w ogóle nie lubię kremów z filtrem. A dlaczego o tym teraz jeszcze mówię? Bo ten podkład się rozprowadza nie tak właśnie tempo, tak opornie, tylko po prostu leciutko, jak taki, powiedziałabym, zwykły, tradycyjny podkład, taki lekki nawet, o. Także nie macie tego takiego uczucia ciągnięcia. Mnie to na przykład bardzo cieszy, bo tak jak mówiłam, niekoniecznie to lubię. Tak, sam podkład teraz w porównaniu z tym, co mam na szyi, w sensie z kolorem skóry na szyi, jest zdecydowanie za jasny, ale zaraz nałożymy całą resztę i będzie ok. No, rozprowadził się naprawdę pięknie, tak równiutko, ale tak, no to co mam na dłoni muszę sobie część wytrzeć, bo zdecydowanie za dużo tego włożyłam na rękę.
No ile mniej więcej nałożyłam na twarz, to widzieliście. Generalnie na większości twarzy jest jedna warstwa, tylko tu dołożyłam trochę na czoło i tu trochę na policzki i na nos. Taką jakby, powiedzmy, taki dodatek, bo trudno to nazwać drugą warstwą. No i wygląda to tak. Krycie ma, powiedziałabym, takie no całkiem, całkiem. Tak bardzo ładnie ujednolicił koloryt. Ja jeszcze tak patrzę tutaj na te miejsca u siebie koło nosa, dlatego że jak jest wysoka temperatura, to u mnie często jest tak, że mam tutaj takie powiększone pory. I tak patrzę, czy ten podkład tego nie podkreślił, ale nie, buzia jest taka, no wiecie, kolorystycznie jednolita, taka gładka. No jak na razie jestem na tak. Tutaj nie było nic, co prawda, o długotrwałości. Chyba niczego takiego nie przeczytałam, czy też nie zauważyłam, ale nie, nie było niczego o tym, ile on może na twarzy wytrzymać. Ale słuchajcie, skoro to ma filtr 50 i jest kosmetykiem takim typowo letnim, no to ja zakładam, że przez cały dzień, taki jak dzisiaj, to było 35 stopni Celsjusza, to powinien sobie dać radę. Zobaczymy. Ok, nakładam korektor, przypudrujemy to i zobaczymy, co będzie dalej. Jakiś taki jasny. Tutaj mam Perfect Match z L'Oreala, to jest 1N Ivory. Bardzo ładnie się to łączy. Ładnie się ten korektor z podkładem połączył, w zasadzie nie widać żadnej granicy. Tak jak Wam powiedziałam, korektor też jest dość jasny. Tutaj pod okiem może mam takie wyraźniejsze, jaśniejsze miejsca, no ale wiecie, tu zaraz się też przypudruje i tak dalej, i tak dalej. To jest nieistotne, to się ogra. Przypudruję najpierw okolice pod oczyma. Tutaj mam puder z Bell, ten taki, wiecie, kwiatuszkowy. On jest fantastyczny po prostu do tego zadania. Ja za chwilę przypudruję całą buzię, ale użyję już innego pudru, bo ten jest taki, wiecie, on ma taki rozświetlający charakter i po prostu no nie chce się świecić. <laughs> Więc to poleci pod oczy. I na całą buzię jakieś sypki. O, na przykład tu mam bekkę. Naprawdę bardzo ładnie kolorystycznie to wygląda. Ja wiem, że to jest troszeczkę jaśniejsze niż teraz, wiecie, reszta mojej skóry tu na szyi, na ramionach i tak dalej. No ale to wiemy, że wiecie, bronzer, te sprawy, da radę się to zakamuflować. Natomiast chodzi mi o taką, wiecie, jednolitość, taką gładkość. To tutaj ten podkład wygląda super. Jejku, żeby on tak wytrzymał. No i sytuacja wygląda tak. Podkład, korektor, puder. No i cera prezentuje się w ten sposób. Moim zdaniem naprawdę bardzo ładnie. Poza tym jest taka, wiecie, taka gładziutka. A jeszcze taka rzecz, która mi przyszła teraz do głowy, jak sobie pudrowałam twarz. Słuchajcie, jak się nakłada puder, to czuć taką delikatną lepkość. Ten podkład się tak delikatnie klei. Po przypudrowaniu może jeszcze troszeczkę gdzieniegdzie to jest wyczuwalne.
No tak przynajmniej się to zachowało na mojej cerze, ale nie jest to jakieś takie nieprzyjemne czy jakieś przesadne. Po prostu przy nakładaniu pudru, wiecie, czuć taką delikatną lepkość. No być może ten podkład ma się tak zachowywać. Słuchajcie, wygląda to tak. Ja lecę dokończyć makijaż i zaraz Wam się oczywiście pokażę, jak wygląda dokończona całość. No i jestem, moi drodzy, makijaż wykończony, wygląda to tak. Muszę Wam powiedzieć, że podkład, a w zasadzie efekt, jaki ten podkład daje, bardzo mi się podoba. Buzia jest bardzo ładnie ujednolicona. No i jeszcze chcę Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, że ten kolor, który po nałożeniu no zdecydowanie był za jasny, bo odcinał się od szyi. Zobaczcie, teraz po skończonym makijażu się to ograło, no i generalnie jakichś tam, wiecie, dziwnych różnic kolorystycznych nie ma, także wygląda to jednolicie. Generalnie wszystkie kosmetyki rozprowadziły się bardzo ładnie, a w ogóle tak na marginesie, słuchajcie, robiłam, tak sobie pomyślałam, że zrobię Wam od razu makijaż nową paletą od Rachel Leary. Więc to, co mam na oczach, to jest właśnie ta paleta, ale na razie nie będę Wam pokazywać, bo to będzie drugi filmik. Na razie skupiamy się na podkładzie. Nie wiem, czy pierwszy będzie film z podkładem, czy pierwszy będzie film z paletą. W każdym razie podkład. No jak na razie jestem pełna dobrych myśli. Mam nadzieję, że to się spisze, no bo podkład zapowiada się naprawdę kozacko i wziąwszy pod uwagę wszystkie te dobroci, które płyną z tego podkładu, <laughs> ja mam nadzieję, że on się spisze, że fajnie się zachowa przy takiej pogodzie, w dużym słońcu i przy bardzo wysokiej temperaturze, bo dzisiaj ma być około 35 stopni i myślę, że teraz jest ranek i już chyba tyle jest, więc <laughs> ta temperatura jeszcze na pewno wzrośnie. Trzymamy kciuki za podkład, widzimy się wieczorem. Na razie, pa! Hej, witam Was w podsumowaniu. W ogóle już po czasie przypomniało mi się, że ja chyba Wam nie powiedziałam rankiem, o której skończyłam robić makijaż. To tak było, mniej więcej dochodziła 9, no ale już dla równego rachunku powiedzmy, że była 9, a w tej chwili mamy godzinę 17:59, no 18. Makijaż na twarzy mam w każdym razie około 9 godzin. I muszę Wam powiedzieć tak, to jest cud, że w ogóle przy takiej temperaturze to wszystko jeszcze nie spłynęło. Ja wiem, że się świecę, ale zaraz użyję bibułek i zobaczycie, że ta skóra naprawdę bardzo ładnie wygląda. Generalnie, słuchajcie, podkład sztos. Przede wszystkim nie czuć, mimo tak wysokiej temperatury, nie czuć na twarzy, że macie, wiecie, tapetę, że macie jakiś makijaż. Ten podkład jest lekki. Nie jest to taki gęsty, taki, wiecie, maziasty, ciężki podkład. Taki, jakbyście sobie musieli nałożyć, no nie wiem, chociażby krem z filtrem. To nie jest nic takiego ciężkiego. Podkład jest lekki, bardzo ładnie się rozprowadza. No to, że ma filtr, to wiemy, ale makijaż, słuchajcie, przy tym wszystkim się na nim utrzymał. Wiadomo, że buzia mi się teraz świeci, no ale to jest, słuchajcie, niemożliwe, żeby buzia mi się nie świeciła przy 35 stopniach. Więc generalnie uważam, że wygląda to ładnie. O, zrobiłam jeszcze zbliżenie, zobaczcie, wygląda to tak. Makijaż cały siedzi, ten podkład się nigdzie, wiecie, nie pozmazywał, nie porozwarstwiał, nigdzie się nic nie ściastkowało, czyli generalnie jest to równomiernie rozłożone na twarzy. No i widać makijaż. A to, że się świecę, no to tak jak wspominałam. Zaraz wezmę bibułkę, odcisnę trochę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po odciśnięciu. Myślę, że powinno to wyglądać bardzo ładnie, w sumie Nie wiem, czy świeżutko to dobre słowo, ale w każdym razie jak taki niedawno nałożony makijaż. O, może to będzie lepsze. Zobaczcie, już wygląda lepiej. Moim zdaniem to właśnie wygląda tak, jakbym ten makijaż zrobiła nie tak dawno. Ani tutaj, wiecie, przy nosie mi się nic nie ściastkowało, nie, ten podkład też nie podkreślił porów, ale o tym Wam chyba mówiłam w pierwszej części. Bardzo ładnie ta buzia naprawdę wygląda. W sumie tutaj na czole to mogę użyć jeszcze jednej bibułki i już w ogóle będzie fajnie. <laughs> Ok. I myślę, że dla kogoś, kto nie używa pudru w ciągu dnia, w sensie nie pudruje makijażu, który już jest, tak jak ja, nie lubię tego robić i tego nigdy nie robię. Po prostu jak sobie zrobię rano makijaż, to w takim makijażu chodzę przez cały dzień i żadnych poprawek nie robię. Ewentualnie czasem poprawiam sobie usta, ale to już wiecie, jest inna sytuacja, no bo to, co jest na ustach, często szybko się ściera, no bo jemy, pijemy i tak dalej. Więc no generalnie makijaż po 9 godzinach wygląda tak. Wydaje mi się, że naprawdę przetrwało to upały, makijaż się ładnie trzyma, widać i bronzer, no rozświetlacz to <laughs> chyba nie ma wątpliwości, widać róż, wszystko ładnie siedzi, skóra wygląda równomiernie. Także słuchajcie, jeśli szukacie czegoś, co da Wam wysoką ochronę przeciwsłoneczną i jednocześnie ładnie Wam ujednolici koloryt buzi, to ten podkład mogę polecić. Jest na pewno łatwo dostępny, bo kosmetyki Pharmaceris są chyba we wszystkich aptekach. Różne ich rodzaje są, tak jak Wam wspominałam. Nie jest to drogie. Kosmetyki polskie, więc jak najbardziej warto się za tym podkładem obejrzeć, szczególnie te osoby, które tak jak ja nie lubią też nakładać sobie takich, wiecie, tłustych, gęstych, ciężkich kremów z filtrem. Jeśli nie lubicie tego uczucia, to to jest świetne rozwiązanie, bo macie i ochronę, i macie ujednolicony koloryt. Ok, mam nadzieję, że teścik Wam się podobał. Napiszcie, jakie Wy macie rozwiązania na lato, a może też już ktoś z Was trafił na ten podkład. Piszcie co i jak to u Was jest z tą ochroną przeciwsłoneczną latem. Czy lubicie kremy z filtrem, czy nie, czy raczej właśnie szukacie takich rozwiązań. Ok, ja się dzisiaj z Wami już żegnam. Mówię Wam papa. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć!